Witajcie na kanale Salubrious Place, Salubrious Naturals. Dzisiaj chciałam Wam przypomnieć e, o jednym kosmetyku, a także pokazać Wam inny produkt z tej samej serii. Jest to seria Terra Spa i są to naturalne, regionalne kosmetyki e, ze Świeradowa Zdroju z mojej okolicy Dolnego Śląska. Więc jak wiecie, już Wam pokazywałam ten krem, świerkowy krem do stóp z ekstraktem z kory świerku. I jest niesamowity, ponieważ no po prostu jak się otwiera, to pachnie po prostu takim lasem, że uwielbiam, czy jestem na przykład na wyjeździe i potrzebuję troszeczkę takiej leśnej aury, to sobie można powąchać, ale oczywiście na stópki yy, dać. Jak już smarujemy stópki, to troszeczkę no, zostanie nam też na rękach. I bardzo to jest przyjemna, bardzo to jest przyjemna, yy, przyjemne doznanie tutaj. Krem do stóp do codziennej pielęgnacji sprawia, że skóra staje się gładka i nawilżona. To prawda, używając ten krem jestem bardzo zadowolona, czuję zadbanie, czuję ogromne odżywienie i nawilżenie. Składniki to ekstrakt z kory świerku, mocznik, olej ze słodkich migdałów, masło shea i kwas hialuronowy. Zapewniają odżywianie oraz intensywną regenerację stóp. Do suchych i spierzchniętych stóp. Stosować według potrzeb. Uzdrowisko Świeradów, Polska Grupa Uzdrowisk. Jest to kolejny produkt, który jest tutaj jest z Polskiej Grupy Uzdrowisk, Uzdrowisko Świeradów. Bardzo polecam, piękne miejsce, blisko gór właśnie, również z wodą termalną, można tam y, zakupić sobie wodę termalną w uzdrowisku. Jest też piękne, piękna sala uzdrowiskowa, y, taka zabytkowa, no przepiękne miejsce. Mamy tam też spa, Terra Spa, tutaj jest y, ta firma. A teraz w uzdrowisku Cieplice, bo też w tym uzdrowisku można zakupić produkty ze Świeradowa z Terra Spa. Znalazłam właśnie świerkowy krem do rąk z ekstraktem z kory świerku. I teraz, jeżeli na przykład dla kogoś ten zapach był mocny, to tutaj powiem, krem do rąk jest lżejszy. Ten zapach nie jest aż taki mocny. Jest troszeczkę bardziej słodki, powiedziałabym. Ale konsystencja tego kremu jest tak leciutka, po prostu uwielbiam. Zwykle kupuję masło shea z tego powodu, zwykle kupuję masło shea z tego powodu, że jest bardziej y, tłuste, gdzie moja skóra rąk tego zwykle potrzebuje, ale po prostu ta konsystencja tego kremu jest y, bardzo odżywcza, a bardzo lekka też, więc można sobie kupić taki krem po prostu Do kolekcji <laughs> raz używać masło shea, a raz e, właśnie to. Krem do codziennej pielęgnacji dłoni, e, składniki ekstrakt z kory świerku, mocznik. Masło shea mamy już też w środku. Masło shea, skwalan, tefloz, pantenol, intensywnie nawilża i odżywia oraz chroni naturalną barierę hydrolipidową skóry. Do czego służy? Służy do, do tego, aby uzyskać taką powierzchnię em, na skórze, która będzie zabezpieczać przed niepożądanymi bakteriami, patogenami, czyli nie pozwala dostać się tym bakteriom do skóry. I myślę, że to jest bardzo ważne dla nas w kremie do rąk, szczególnie jeżeli chodzi o atopowe zapalenie skóry. Też mi się wydaje, że skóra jest na tyle wrażliwa, że ta powierzchnia daje nam taką pewność, że tam tutaj nie dostaną nam się żadne bakterie czy patogeny. Bardzo jestem zadowolona, że coś takiego odkryłam. Masło shea używałam zawsze przy atopowym zapaleniu skóry też właśnie, żeby y, dodać tą właśnie barierę taką y, dodatkowo. E, chroni naturalną barierę hydrolipidową skóry. Czyli tutaj właśnie bardzo, bardzo polecałabym ten krem, szczególnie zimą, myślę, ponieważ jest, y, y, zawiera składniki, które będą bardzo protegować, odżywiać, ale i także protegować, tutaj chronić tą skórę. Y, mocznik też właśnie. Chronić barierę lipidową skóry. Hydrolipidową. Chronić barierę hydrolipidową skóry. No jest to bardzo fajny zapach. Też myślę, że skwalan. Chyba ten skwalan właśnie tak pachnie trochę jakby ta trzcina cukrowa. Nie jest napisane właśnie, czy to oliwka, czy trzcina cukrowa, ale tak bym powiedziała, że połączenie dwóch. <laughs> Więc um, jest to taka, taki zapach um, słodki, ale taki jakby um, taka pierzynka ochronna, bym powiedziała. Albo może wata cukrowa. <laughs> O, bardzo fajny. Czyli um, ten do stóp jest troszkę bardziej intensywny zapach. Ten do rąk jest bardziej delikatny, więc nie obawiajcie się, jeżeli na przykład ten był dla Was mocny, to spróbujcie tego do rąk, bo jest zupełnie inny, inny zapach. Wiem, że jeszcze mają inne maseczki, zorientuję się właśnie, czy mają jeszcze jakieś kremy, więc jeszcze do Was wrócę z tym z tą firmą Terra Spa. Bardzo fajne i polecam odwiedzenie Świeradowa, bo są piękne tereny górskie, e, bardzo fajna e, atmosfera, taka e, przepiękna natura, dojeżdża się tam pociągiem właśnie e, z Jeleniej Góry i widoki są przepiękne właśnie na e, góry i okoliczne wioski, więc jeżeli macie na przykład czas wybrać się, chyba polecałabym właśnie w okolicy może, ja chyba byłam w lutym, więc luty byłby bardzo fajnym czasem, żeby tam pojechać. Jakiś ciepły, ciepły dzień w lutym, może na walentynki wybrać się razem do spa i po prostu zrobić sobie taką wyprawę. Wiem, że można tam też nocować w uzdrowisku w Świeradowie, więc są tam sauny, są tam baseny, masaże i różne e, fajne zabiegi. Może Wam też opowiem w którym, któregoś razu o tych zabiegach, bo właśnie mam całą listę. Można sobie wybrać e, i można też e, właśnie przyjechać sobie na taki uzdrawiający weekend, czy może cały tydzień nawet. Bardzo fajna atmosfera, świeże powietrze, też jest nawet e, okoliczny las, gdzie można pójść na krótką e, wyprawę. E, jest wieża widokowa, przepiękna. E, no i taka farma kucyków i koni właśnie pod spodem, gdzie e, bardzo mi się tam podobało. Myślę, że taka wczesna wiosna, ale też zima, która jest ciepła, po prostu była fajnym momentem. Polecam serdecznie nasze regionalne kosmetyki.